Znakowanie bocianów daje wiedzę m.in. gdzie te zwierzęta migrują. Taka akcja odbyła się również w naszym regionie.
Obrączkowanie bociana zaczynamy od sprawdzenia jego wymiarów poprzez zmierzenie długości dzioba. Ten bocian ma 113 mm długości dzioba, przez co wiemy, że się nadaje do zaobrączkowania. Zakładamy dwa rodzaje obrączek. Jedną metalową na stawu skokowym, a drugą plastikową na stawie na kości goleniowej, co jest takim odpowiednikiem ludzkiego uda. Momencik, przekleję jeszcze.
W ramach programu Energetyczni Obrączkarze koncernu ENERGA S.A. trwa oznaczanie bocianów w naszym regionie. Akcja trwa już 5 lat. Przez ten czas zaobrączkowano już ponad 700 sztuk.
To już jest piąta edycja programu Energetyczni Obrączkarze, który ENERGA zorganizowała z racji tego, że zdecydowana większość bocianich gniazd jest zlokalizowana na słupach energetycznych, do których ornitolodzy obrączkarze nie mają dostępu, a z racji tego, że pracownicy Energi mają i sprzęt, i umiejętności, które pozwalają w bezpieczny sposób przeprowadzić takie obrączkowanie, dlatego to właśnie już od 5 lat takie działania prowadzimy. W ciągu 5 lat, odkąd prowadzony jest program energetycznych obrączkarzy, udało nam się zaobrączkować 700 młodych bocianów, z czego 165 w tym roku.
Dzięki obrączkowaniu zwierząt wiemy m.in., że bociany nie są sobie wierne na całe życie, nie przywiązują się do jednego gniazda oraz że są to ptaki długowieczne. Rekordzista ma 39 lat. Wiemy również, gdzie bociany wędrują. Najdalej brodnickiego boćka znaleziono w Tanzanii, 6400 km w linii prostej.
Dzięki obrączkowaniu wiemy, że brodnickie bociany podczas podążania na zimowiska do Afryki podążają przez Izrael, gdzie były odczytane. Mamy też wiadomość powrotną z bociana, który z Sudanu, który został upolowany w pułapkę i najprawdopodobniej zjedzony. Jak również mamy informację o bocianie, który zimował w Tanzanii.
Niepisanym prawem obrączkarzy jest możliwość nazwania bociana. Ten na zdjęciu nazwany zostanie ELtronik.
Zaczynamy od